Symboliczny dźwięk dzwonu żeglarskiego i podniesienie bandery zwiastowały wszystkim żeglarzom, że Brzeg ponownie otwiera się na Odrę. Po kilkudziesięciu latach można już dotrzeć do miasta motorówką, łodzią, a nawet żaglówką. Wszystko dzięki nowej marinie, czyli przystani turystycznej zbudowanej w pobliżu mostu odrzańskiego w sąsiedztwie Piastowskiego Zamku.
Przystań jest dla Was i od przyszłego roku na pewno już będą rejsy, może z Brzegu do Wrocławia, może jeszcze dalej, ale na pewno do Oławy. Prawda, panie Franciszku?
Serdecznie witam w imieniu Oławian, mieszkańców Brzegu. Bawicie się pięknie. Rzeka Odra jest piękniejszą niż Wisła. Wiele elementów przyrody jest. Myślę, że mimo kłopotów, jakie nam sprawia co parę lat, jestem przekonany, że ona połączy te miasta wzdłuż Odry. Dlatego też to, co robimy z burmistrzem Brzegu, chcemy dokonać pełnej wymiany, ciągłej wymiany, jak tylko będzie pogoda dopisała, to Marina Oława, przystań w Brzegu, funkcjonujemy na okrągło. Życzę miłej zabawy.
Brzeska przystań turystyczna na rzece Odrze przeznaczona jest dla małego ruchu turystycznego. Obiekt składa się z dwóch przystani, przy których mogą cumować jednostki pływające. Chodzi o stateczki wycieczkowe, jachty, kajaki i motorówki.